Szósta niedziela wielkanocna. Znowu przenosimy się do wieczernika, gdzie Jezus mówi, że opuści apostołów, że pójdzie do Ojca. Na pierwszy rzut oka może nam się wydawać, że klimat tej Ewangelii jest smutny, taki nostalgiczny, ale nic bardziej mylnego. Jezus mówi, że On pójdzie do Ojca, że nie będzie tak fizycznie już z apostołami, ale nie zostawia apostołów samych, bo On będzie cały czas im pomagał. Mało tego, Bóg Ojciec będzie pomagał przez Ducha Świętego. To jest ogromna zapowiedź Pięćdziesiątnicy, tego, co będziemy za tydzień świętować, zesłanie Ducha Świętego. Jezus tutaj pokazuje, że ta historia cała nie zatrzymuje się wraz z Jezusem, ale to, to jest kontynuacja, to będzie nowy czas, nowa era. Będą apostołowie, będą mogli dojść do głosu, dzieje apostolskie świetnie to opisują, kiedy zakład- kontynuują myśl Jezusa, jest zakładany Kościół, w różnych gminach kościoły są tworzone. I Kościół ma największy skarb, który otrzymał od Jezusa Chrystusa. To są sakramenty. Bo kiedy idę do kratek konfesjonału i kapłan daje mi rozgrzeszenie, to ja mam pewność, że to Jezus mi odpuszcza grzechy. Kiedy przyjmuję do swojego serca Pana Jezusa, kiedy kapłan podchodzi ciało Chrystusa, to mam pewność, że to jest Jezus Chrystus. Kiedy chrzcimy dzieci, kiedy polewamy główkę małego dziecka wodą święconą w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, mam pewność, że Jezus działa, cała Trójca działa i to dziecko jest włączone do Kościoła. To są przeogromne dary i przeogromna moc Kościoła, jaka wychodzi też z daru od Jezusa, od Ducha Świętego, od Boga Ojca. Ale druga część Ewangelii zaczyna się słowami: pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. O jaki pokój tu chodzi? Czy o taki ym, ludzki, że nie ma wojen? Chyba nie. Wiemy, co się dzieje na Ukrainie, w Izraelu, w Palestynie. Może chodzi o pokój mojego życia, że ja nie będę cierpiał, nie będę miał bólu, nie będę miał problemów? Też chyba nie, bo wiemy, że to wszystko występuje w naszym życiu, chociażby ktoś bardzo mocno wierzył.
Może to chodzi o taki pokój. Akcja dzieje się zaraz przed krzyżem. Apostołowie jeszcze nie mają pojęcia o zmartwychwstaniu. Ale Jezus chce pokazać, że jak przez zmartwychwstanie ja pokażę wam, że grób nie jest końcem. On jest etapem. Że po drugiej stronie jest życie. Nie ma nicości, jest życie. Jeżeli naprawdę przyjmiemy to do swojego serca, to opanuje nas pokój Boży, że jesteśmy powołani do życia wiecznego z Bogiem.